Chciałbym, dzień dobry, widzę z tej strony Marcel Wolny. Chciałbym wam trochę opowiedzieć o moim założeniu na tym i chciałbym wam się coś zapytać, żebyście mnie trochę nie dokuczali na internecie, bo to nie jest fajne. Nie to każdy wie. To bardzo jest niefajne, więc wolałbym, żeby mi ten, bo wolałbym, ale nie przedłużam. Miłego oglądania. Za chwilę będziemy zaczynać. Zobaczcie sobie. Na myszce gram Fako z podświetlanej. Jak wam się podoba ten turpak, macie w opisie. To jest moje pierwsze takie konto na YouTubie, więc myślę, że wam się ono spodoba. Przecież nie mówię, że nie. Aj. A niestety przegrałem. Ale to nie jest takie stresujące, że przegrywasz. Nie przegrywasz.